7 listopada, już pojutrze. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na godzinę 20 w czwartek na spotkanie z panem profesorem Michałem Bilewiczem, z jego książką, chyba ją tutaj widać, Traumaland. Rzecz niezwykle interesująca, ponieważ łączy psychologię, socjologię i historię. Na bazie głębokiej analizy, jak przeżycia historyczne poszczególnych społeczeństw, narodów wpływają na psychikę społeczności, narodu, jak bardzo są one powiązane. Dlaczego Polacy są narodem lękowym, dlaczego są, mówi się, nieco histerycznym. Ale nie tylko o Polsce tu mowa, o innych nacjach również w aspekcie przeżyć historycznych danego państwa, narodu. Bardzo zapraszam. To książka, która łączy zainteresowania Marka Zająca jako z głębokimi zainteresowaniami historycznymi i moimi psychologicznymi, socjologicznymi, gdyż jestem z wykształcenia, podobnie jak pan profesor, choć bez tytułów tak wysokich, psychologiem społecznym. W związku z tym książka ta wyjątkowo stanowi punkt mojego zainteresowania. Zapraszam serdecznie. Czwartek, 7 listopada, godzina 20. Marek Zając i profesor Michał Bilewicz oraz jego Traumaland. Zapraszamy. Do zobaczenia.